Była taka sytuacja, że zostałem przywiązany do kaloryfera i koledzy strzelali do mnie z takich haclówek.
Byłem wyśmiewany przez rówieśników, ale też w szkole podstawowej przez nauczyciela, który potrafił nazwać mnie przy wszystkich ciotą.
Wyszły te trzy dziewczyny na środek i mówiły: udajemy teraz głupią Agnieszkę. I ja musiałam siedzieć w ławce i patrzeć na to wszystko.
Schowali się, czekali sobie na mnie, aż ja wyjdę z tej szkoły i pamiętam, jak zabrali mi plecak. Wyrzucili go na ziemię, kopali go, próbowali mi zabrać także kurtkę.
W gimnazjum chłopcy nazywali mnie babochłopem.
Zdarzało się, że jak mnie tylko widzieli, to oczywiście nie mogli przejść obojętnie, zawsze starali się mi naobliżać.
Jak wracałyśmy do klasy, powiedziała mi słowa: jak coś, to z tobą nie rozmawiałam.
Przyszłam, zaczęłam pukać do drzwi, nikt mi nie otwierał. Wyszłam z tej klatki i widziałam i słyszałam, jak oni się tam bawią i to było koszmarne.
Pamiętam, że powiedziałam mamie: mamo, ja już nie chcę żyć. W piątej klasie podstawówki.
Poczucie takiej bezradności, poczucie wstydu.
Czułam się po prostu taka malutka.
Później mamy do czynienia z takimi osobami jak Dominik Szymański, który, jak ktoś napisał dobrze, że zdechł.
Bo wtedy, gdy ja byłam w szkole i kiedy to się działo, to mi się wydawało, że to jest takie normalne. Ja nie miałam tej świadomości jako dziecko, że powinnam powiedzieć,
Nie skarżyłem się ani wychowawczyni, ani innym nauczycielom. Ja po prostu to dusiłem w sobie.
Tam panowała taka zasada w klasie, że się po prostu nie zgłasza, nie skarży, a w sumie uważam, że takie osoby gdzieś tam wypadałoby skonfrontować z taką sytuacją.
To było w mojej głowie. Mi się wydawało, że to jest koniec świata, a na dobrą sprawę było wyjście. Tylko trzeba było powiedzieć komuś dorosłemu.
Dzieciaki drogie, pamiętajcie, że jesteście cudowne i znajcie swoją wartość.
Nagrody od życia dostaje się za oryginalność, za to, że jest się jedynym w swoim rodzaju.
Wasze minusy, o których wam ludzie wspominają, nie bierzcie ich na serio, bo to, co jest minusami, często staje się plusami i ja jestem tego przykładem.
Teraz jestem osobą trochę znaną i zauważyłem, że tych dwóch kolegów napisało do mnie na Facebooku. Ja sobie teraz myślę, a spierdalać.
To, co myślą o nas ludzie, to tak naprawdę zazwyczaj są jakieś ich problemy, które skrywają i próbują zrekompensować sobie braki.
Nie wiem, co ja bym powiedział temu małemu Mariuszowi, ale bym powiedział: głowa do góry, nie przejmuj się i walcz.
żeby się nigdy nie dawało.
Dajcie czasowi czas, bo każdy nowy dzień jest lepszy niż ciemność i pustka, tak mi się wydaje.